Czy kiedykolwiek czułeś, że żyjesz życiem, które tak naprawdę nie jest twoje? Jakbyś podążał za scenariuszem narzuconym przez zewnętrzne oczekiwania, nigdy nie zatrzymując się, by zapytać, kim naprawdę jestem? Dla Carla Junga odpowiedź na to pytanie nie jest tylko filozoficzną ciekawostką. To klucz do autentycznego i pełnego życia. Jung wierzył, że prawdziwa podróż przez życie zaczyna się w momencie, gdy odnajdujemy samych siebie, gdy zanurzamy się w procesie indywiduacji. Ale co to właściwie oznacza? Mówiąc prościej, indywiduacja to droga do stania się tym, kim naprawdę jesteśmy, poza maskami, które przywdziewamy, by dopasować się do społeczeństwa. Od najmłodszych lat jesteśmy uczeni odgrywania ról posłusznych dzieci, wzorowych uczniów, produktywnych pracowników. Stopniowo kształtujemy się tak, by spełniać oczekiwania innych. Tworzymy personę, zbiór masek, które zakładamy, by funkcjonować w świecie. Persona sama w sobie nie jest czymś złym. Jest konieczna do życia w społeczeństwie. Problem pojawia się, gdy zaczynamy się z nią utożsamiać i zapominamy, że w głębi kryje się coś znacznie głębszego. W najgłębszych zakamarkach naszej psychiki znajdują się części nas, które tłumimy lub ignorujemy. Nasze lęki, pragnienia, instynkty. Jung nazwał to cieniem. Paradoksalnie to właśnie ta ciemniejsza strona zawiera klucz do naszego prawdziwego ja. Jeśli ją odrzucamy, żyjemy jedynie na powierzchni, odcięci od własnej istoty. Ale jeśli mamy odwagę się z nią zmierzyć, możemy zintegrować te odrzucone aspekty i stać się pełniejszymi ludźmi. Spotkanie z samym sobą nie jest komfortowe. Wymaga zakwestionowania dawnych przekonań, powrotu do stłumionych ran i zaakceptowania prawd, które wolelibyśmy ignorować. Ale to konieczny proces. Bez niego możemy prowadzić życie pozornie bezpieczne, lecz w gruncie rzeczy puste. Jung mówił, że to, czego w sobie nie przepracujemy, objawi się w naszym życiu jako przeznaczenie. Innymi słowy, jeśli nie skonfrontujemy się z własnymi wewnętrznymi konfliktami, zaczną one kierować naszym życiem w sposób nieświadomy. Powtarzamy te same schematy, wikłamy się w destrukcyjne relacje, sabotujemy własne możliwości. Wszystko dlatego, że nie znamy siebie na tyle, by podejmować świadome i autentyczne decyzje. Życie naprawdę zaczyna się wtedy, gdy odnajdujemy siebie, ponieważ dopiero wtedy zaczynamy żyć w prawdzie. Nie kieruje nami strach ani warunkowanie, ale wewnętrzna zgodność z tym, kim jesteśmy. Nasze wybory stają się bardziej świadome, relacje głębsze, a samo życie nabiera prawdziwego sensu. Jak jednak w praktyce możemy rozpocząć tę podróż ku samopoznaniu? Autentyczne poznanie siebie nie dzieje się z dnia na dzień.
Wymaga refleksji, introspekcji i często odwagi, by zmierzyć się z niewygodnymi prawdami. Psychoterapia, medytacja, sztuka czy pisanie to tylko niektóre z narzędzi, które mogą pomóc nam dotrzeć do głębszych warstw naszej psychiki. Gdy odnajdujemy siebie, przestajemy żyć automatycznie i zaczynamy doświadczać życia w pełni. Nie jako bierni widzowie narzuconego scenariusza, lecz jako autorzy własnej historii. A ty? Czy już rozpocząłeś tę podróż ku sobie? Wielu unika tej podróży z obawy przed tym, co mogą w sobie odkryć. I nie bez powodu. Przez całe życie gromadzimy rany, traumy i ograniczające przekonania, które kształtują nasz obraz świata i nas samych. Ale co się dzieje, gdy odmawiamy spojrzenia w głąb siebie? Żyjemy powierzchownie, uwięzieni w powtarzających się cyklach, próbując wypełnić wewnętrzną pustkę zewnętrznymi rozrywkami, nadmierną pracą, płytkimi relacjami, niekontrolowaną konsumpcją. Carl Jung ostrzegał przed niebezpieczeństwem nieświadomego życia. Według niego prawdziwy rozwój człowieka następuje wtedy, gdy bierzemy odpowiedzialność za własną psychikę, wydobywając na światło dzienne to, co wcześniej pozostawało ukryte. To właśnie proces indywiduacji. Stawanie się istotą unikalną, autentyczną i świadomą. Jednak ta droga wymaga wysiłku i zaangażowania. Często jesteśmy zmuszeni do spotkania z samym sobą w momentach kryzysu. Gdy wszystko, co zbudowaliśmy, rozpada się, związek, kariera, sposób postrzegania świata, nagle musimy zadać sobie pytanie, kim jestem bez tego? W takich chwilach otrzymujemy szansę na odrodzenie. Ból, zamiast być wrogiem, może stać się bramą do nowego sposobu istnienia. Jung postrzegał mity i symbole jako odzwierciedlenie wewnętrznej podróży każdego człowieka. Bohater baśni i wielkich eposów zawsze przechodzi przez etap prób i wyzwań, zanim odnajdzie swoją prawdziwą tożsamość. Tak samo jest z nami. Aby odnaleźć siebie, musimy najpierw się zgubić. Musimy porzucić dotychczasowe pewniki, zmierzyć się ze swoimi lękami i wkroczyć na nieznane terytoria. Co czeka na końcu tej drogi? Nowa wersja nas samych, bardziej zgodna z naszą prawdziwą naturą. Nie oznacza to, że staniemy się idealni lub że już nigdy nie doświadczymy bólu. Wręcz przeciwnie. Indywiduacja nie jest stanem końcowym, lecz nieustannym procesem. Jednak gdy lepiej poznajemy siebie, uczymy się żyć z większą uważnością i sensem. Spotkanie z samym sobą zmienia również sposób, w jaki odnosimy się do świata. Kiedy żyjemy autentycznie, przyciągamy ludzi i doświadczenia, które współgrają z tym, kim naprawdę jesteśmy. Nasze relacje przestają opierać się na maskach i stają się głębsze, bardziej prawdziwe. Ponadto odnajdujemy cel, który wykracza poza materialny sukces czy społeczną aprobatę.
Jednak tej drogi nie można przebyć biernie. Wymaga aktywnego podejścia do życia. Pytanie brzmi, czy jesteś gotów odnaleźć siebie? Czy jesteś gotów wyjść z trybu automatycznego, zakwestionować własne przekonania i zmierzyć się ze swoim cieniem? Bo na końcu nikt nie może zrobić tego za ciebie. Proces indywiduacji jest samotną podróżą, ale nagroda jest bezcenna. Życie, które naprawdę warto przeżyć. Więc może najważniejsze pytanie brzmi, jeśli nie teraz, to kiedy? Dla wielu strach przed spojrzeniem w głąb siebie jest paraliżujący. I rzeczywiście ta podróż nie jest dla ludzi o słabym duchu. Zmierzenie się ze swoim cieniem oznacza uznanie, że nie zawsze jesteśmy ofiarami okoliczności. Czasem to my sami sabotujemy własne życie. Oznacza zaakceptowanie, że pewne części nas zostały zaniedbane, zniekształcone lub stłumione. To wezwanie do radykalnej uczciwości wobec samego siebie. Jung mówił, dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie ono kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to przeznaczeniem. Innymi słowy, dopóki nie rozpoznamy swoich nieświadomych wzorców i impulsów, będziemy wciąż popełniać te same błędy, przyciągać podobne sytuacje i zastanawiać się, dlaczego nic się nie zmienia. Jednak wielkim błędem jest myślenie, że odnalezienie siebie to jednorazowe wydarzenie, nagła epifania, która rozwiązuje wszystkie problemy. Wręcz przeciwnie, to proces ciągły, pełen małych śmierci i odrodzeń. Każdy nowy etap życia zmusza nas do ponownego zdefiniowania tego, kim jesteśmy i czego naprawdę pragniemy. Problem w tym, że społeczeństwo oferuje nam nieskończenie wiele rozrywek, które odciągają nas od tej wewnętrznej konfrontacji. Media społecznościowe, kompulsywna konsumpcja, nieustanna potrzeba rozrywki. Wszystko zdaje się popychać nas dalej od ciszy, która jest niezbędna do introspekcji. Ale prędzej czy później życie i tak nas zatrzyma. Ile osób zaczyna szukać głębszego sensu dopiero po wielkiej stracie lub kryzysie egzystencjalnym? Choroba, śmierć bliskiej osoby, rozpad związku. Takie wydarzenia potrafią zdjąć z nas iluzję i zmusić do zmierzenia się z prawdą o naszej egzystencji. Jednak nie musimy czekać, aż cierpienie nas dosięgnie, by rozpocząć tę podróż. Możemy świadomie wybrać drogę ku samopoznaniu. Jak jednak zrobić to w praktyce? Jednym z pierwszych kroków jest samoobserwacja. Zwracanie uwagi na nasze reakcje, lęki, najgłębsze pragnienia. Zadawanie pytań. Co naprawdę mnie napędza? Czego unikam? Prowadzenie dziennika może być potężnym narzędziem w tym procesie. Zapisywanie myśli, emocji i schematów zachowań pomaga uczynić nieświadome bardziej dostępnym. Sztuka również odgrywa kluczową rolę. Malarstwo, muzyka, taniec czy jakakolwiek inna forma twórczej ekspresji pozwala nam dotrzeć do ukrytych części naszej psychiki.
Jung wykorzystywał mandale jako symboliczne odwzorowanie psychiki i zachęcał swoich pacjentów do swobodnego rysowania, aby odkryć treści nieświadome. Dodatkowo poszukiwanie wiedzy filozoficznej i psychologicznej może poszerzyć naszą samoświadomość. Studiowanie archetypów pozwala dostrzec, że w naszej podróży pojawiają się uniwersalne wzorce. Postać bohatera, mędrca czy zranionego uzdrowiciela, wszystkie te archetypy mogą się w nas manifestować na różnych etapach życia. Jednak przede wszystkim kluczowe jest pielęgnowanie odwagi. Odkrycie siebie to nie tylko poznanie własnej prawdy, ale również życie w zgodzie z nią. A to często oznacza konieczność pożegnania się z ludźmi, miejscami i sytuacjami, które przestały być zgodne z naszą istotą. Pytanie wciąż pozostaje to samo: czy jesteś gotów na tę transformację? Bycie gotowym na tę transformację nie oznacza posiadania wszystkich odpowiedzi. Wręcz przeciwnie, oznacza akceptację faktu, że wiele z nich pojawi się dopiero w trakcie drogi. Jung uczy nas, że proces indywiduacji nie jest triumfalnym dotarciem do ostatecznej mądrości, lecz wiecznym stawaniem się. To taniec między światłem i cieniem, świadomością i tajemnicą, porządkiem i chaosem. To prowadzi nas do kluczowego punktu znaczenia nieznanego. Wiele osób unika spotkania z samym sobą, ponieważ wiąże się to z porzuceniem dotychczasowych pewników. Ale co, jeśli to właśnie w nieznanym kryje się nasza największa wartość? Jung mówił o konieczności dialogu z nieświadomością. Często przemawia ona do nas poprzez sny, symbole pojawiające się w naszym otoczeniu, czy nagłe, irracjonalne impulsy. Jednak w świecie, który gloryfikuje racjonalność, uczymy się ignorować te sygnały. Żyjemy w kulturze, która przecenia logikę i pomija intuicję. A przecież w głębi nas istnieje pierwotna mądrość, instynkt, który może nas prowadzić ku autentycznemu ja. Ile razy czułeś wewnętrzne wezwanie, nie dające się logicznie wytłumaczyć pragnienie pójścia określoną ścieżką, ale je zignorowałeś ze strachu lub z przekonania, że to nierozsądne? Jung powiedziałby, byś wsłuchał się w ten głos, bo często pochodzi on z najbardziej prawdziwej części ciebie, tej, której nie zdążyły jeszcze oswoić społeczne normy i oczekiwania. Jest jednak jedna istotna rzecz. Odnalezienie siebie nie oznacza osiągnięcia doskonałości. Wręcz przeciwnie, oznacza przyjęcie własnych niedoskonałości bez pozwalania im na definiowanie nas. Oznacza pogodzenie się z tym, że podróż nigdy się nie kończy, że zawsze będzie coś nowego do zintegrowania, coś nowego do odkrycia. Dlatego największym błędem jest traktowanie tego procesu jak poszukiwania szybkiego rozwiązania. Wiele osób zwraca się ku samopoznaniu, oczekując ostatecznej odpowiedzi, skrótu do szczęścia. Ale odnalezienie siebie nie polega na eliminacji bólu czy trudności. Polega na nauczeniu się, jak z nimi iść przez życie.
Właśnie dlatego w mitach bohater zawsze musi stawić czoła wyzwaniom, zanim dotrze do skarbu. Smok, który strzeże złota, nie jest wrogiem do pokonania, lecz strażnikiem zmuszającym nas do rozwoju, zanim będziemy godni nagrody. Tak samo jest z naszą psychiką. Zanim dotrzemy do naszej istoty, musimy zmierzyć się z własnymi lękami. Czy ta podróż jest tego warta? Jung odpowiedziałby, że nie ma innej drogi. Życie bez odnalezienia siebie to tylko egzystencja. Przechodzenie przez kolejne dni bez prawdziwego ich doświadczania. Kiedy odnajdujemy siebie, nie tylko zyskujemy większe poczucie sensu i autentyczności, ale również stajemy się inspiracją dla innych. Bo ktoś, kto żyje w zgodzie ze sobą, ma znacznie większy wpływ na świat niż ten, kto jedynie podąża za nurtem. Więc pytanie nie brzmi, czy warto, ale czy jesteś gotów zrobić pierwszy krok? Zrobienie pierwszego kroku oznacza otwarcie się na transformację, a to może budzić lęk. Jednak, jak zauważył Jung, to, czemu się opierasz, trwa. Innymi słowy, im bardziej uciekamy przed sobą, tym mocniej nierozwiązane kwestie manifestują się w naszym życiu pod postacią lęku, chronicznego niezadowolenia czy destrukcyjnych schematów, które powtarzają się bez wyraźnej przyczyny. Opór wobec samopoznania jest czymś naturalnym. W końcu, kiedy zaczynamy kwestionować własne przekonania i zachowania, wiele naszych pewników zaczyna się rozpadać. To, co wcześniej wydawało się stabilne, nasze wartości, cele, a nawet tożsamość, może okazać się kruchą konstrukcją, bardziej uwarunkowaną oczekiwaniami zewnętrznymi niż autentyczną wewnętrzną prawdą. Ta faza dekonstrukcji może być bolesna, ale jest konieczna. Podobnie jak Feniks odradzający się z popiołów, możemy odnaleźć własną esencję dopiero wtedy, gdy porzucimy iluzje, które nas więziły. Jak jednak poradzić sobie z tą niepewnością? Jung uczył, że nieświadomość jest naszym sprzymierzeńcem, a nie wrogiem. Zamiast się jej obawiać, możemy nauczyć się odczytywać jej język, sny, symbole, irracjonalne impulsy, które pojawiają się bez wyraźnego powodu. Według niego psychika naturalnie dąży do pełni, a naszym zadaniem jest wspieranie tego procesu zamiast go tłumić. Dlatego narzędzia takie jak analiza snów są tak cenne. Sny nie są przypadkowymi wytworami umysłu. To wiadomości z nieświadomości, wskazujące na to, co wymaga naszej uwagi i integracji. Często to, co odrzucamy w sobie, pojawia się w snach w formie symboli, prosząc, byśmy to uznali. Kolejnym kluczowym aspektem tej podróży jest akceptacja dualności. Jesteśmy zarówno światłem, jak i cieniem, porządkiem i chaosem, rozumem i intuicją. Próba bycia jedynie jedną stroną tej równowagi prowadzi do wewnętrznego konfliktu.
Jung zachęca nas, byśmy przyjęli fakt, że w naszej psychice współistnieją zarówno bohater, jak i antagonista, zarówno twórca, jak i niszczyciel. Dopiero gdy zaakceptujemy wszystkie te aspekty, możemy osiągnąć wewnętrzną pełnię. To przesłanie jest szczególnie istotne w świecie, który wymaga od nas, byśmy zawsze byli pozytywni, produktywni i doskonali. Ale prawda jest taka, że życie nie jest liniowe. To cykl wzlotów i upadków, oba równie ważne. Kiedy przestajemy walczyć z naszą zmienną naturą, odnajdujemy spokój. Być może to właśnie jest największa lekcja. Odnalezienie siebie nie jest stanem końcowym, lecz nieustannym zobowiązaniem wobec samego siebie. To odwaga, by patrzeć w głąb siebie, pokora, by uczyć się z każdej sytuacji i mądrość, by zaakceptować, że nigdy nie będziemy w pełni gotowi i że to jest w porządku. Bo w końcu życie naprawdę zaczyna się wtedy, gdy odnajdujesz siebie. Gdy przestajesz być jedynie aktorem na scenie egzystencji i stajesz się autorem własnej historii. Pozostaje więc jedno pytanie. Co zrobisz z tą nową świadomością?